Siemano wszystkim, z tej strony oczywiście ja Puszek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy sobie w Stumble Guys, ale to nie jest zwykły odcinek, bo w tym odcinku będziemy sobie wykonywać mega trudny challenge, gdzie między innymi, że nie możemy skakać, że po prostu możemy ten, możemy... O, free skin jest.
Ciuchy.
A więc tak jak mówiłem, dzisiaj robimy sobie challenge, czyli nie skacz challenge, czy coś takiego, czyli po prostu, że no normalnie gramy rundy, tylko że nie możemy skakać, więc i dzisiaj akurat też odbierzemy sobie tego nowego skinka tutaj, bo mamy free skin, więc dzisiaj sobie to zrobimy i zobaczymy, jakiego nam skinka dropnie, więc lecimy z pierwszą rundką. Okej, jaką tutaj mapkę nam dobierze, błagam, oby nie jakąś ze skakaniem. Dobra, dobra. Chwila, przygłośnię to trochę. Nie będziemy musieli chyba skakać, tak za bardzo zmuszeni nie będziemy, ale będziemy musieli się pilnować i to ostro. Panie, nie, nie, panie, nie spychaj mnie, bo ja nie mogę. Nie, no można przeskoczyć, a ja nie mogę. Jezu, już widzę, jakie to będzie mega trudne. Jakoś, jak, jakoś to przez... Prze... Kur... Dobra, słuchajcie, okazało się, już lecimy do kolejnej rundki, ale okazało się, że oprócz tego tutaj skina y, mamy jeszcze w sklepie za... Mamy jeszcze w sklepie za sto gemików kolejnego skina, a jak sami wiecie, co rundę, czy się wygra, czy przegra, dostaje się, y, można wygrać dziesięć gemików za reklamę, więc dzisiaj sobie odblokujemy te dwa skinki. A sprawa jest taka, widzowie, że jak jest ten skin, za pięć reklam jest ten skin, to co rundę wygraną lub przegraną będziemy sobie właśnie oglądać taką jedną reklamę. Okej, kolejna rundka. Ajajaj, musiałem podłączyć telefon. Oh no, tutaj, tutaj nie mogę skakać, więc też będzie ciężko. Wszyscy tutaj praktycznie tak robią. Co ja może lepiej dla mnie? Nie, nie, nie. <gasps> Kur, skoczyłem przez przypadek. O cholera, no to najwyżej za to, no to najwyżej za to e, ten. Pierwsza, pierwsza ta osoba, która wbije, za to może mi zostawić łapkę w dół pod filmem. O nie, o nie, o nie, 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 to będzie najgorsze. <gasps> Jezu, dziękuję!
To ja się powinienem złościć. Płakać mi się chce. Nie, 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 proszę, kurwa! O Boże, przepraszam, na serio nie chciałem wyładować takie, takiej agresji. Przepraszam. Jednak okazało się, że tych dziesięciu gemów nie dostałem. Więc lecimy z kolejną reklamą. Okej, lecimy sobie, widzowie, z kolejną rundką. Dopiero trzy minutki filmu, a my już zagraliśmy... No nie, znów ta mapka, ja nienawidzę tej mapy. Znaczy, jak robimy challenge z, no nie skacz challenge, no to ja wprost nienawidzę tej mapy, jak robimy ten challenge. Teraz tak, o, muszę iść w tą. O, skakanie, nie no, jednak to jest potwierdzone, potwierdzone, bez skakania nie da się grać. Bez skakania po prostu nie da się wygrać żadnej gierki. O, dobra, udało się! Czyżby, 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 uda mi się? Uda mi się! Jej! Pierwsza rundka, w której się udało! Super, zarąbiście. Tutaj możemy też zauważyć innych typków, którzy akurat mogą sobie skakać, a nie tak jak ja. Jezu, typku, możesz skakać, a ty nie dajesz rady. Po prostu... Co on zrobił, ty? Co chłop zrobił? Dobra, mam nadzieję, że będzie git. Dobra. Ta, no, choć z drugiej strony to nie za bardzo ta mapa mi dopisuje, ale spróbujmy. Jest teraz mniej osób, więc może być całkiem git. Czemu nie mogłem przez chwilę chodzić? No nie pchajcie, bo najgorsze jest w tym Stumble Guys, że tu można pchać. Nie, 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 bo będę musiał ponownie. Tutaj pewnie też będzie. Ale nie! Przecież ja tu nie dam rady! Ja muszę tutaj skoczyć! Przecież nie da rady inaczej. No to, no to te, na tej mapie nie da się wygrać. Dobra, słuchajcie, nie wiem czemu od paru rund nie dostaję w ogóle tych diaksów i, i mamy tutaj jedynie...
Hej wszystkim, ja jestem Jędrek.
A, dobra. Dobra, słuchajcie, jednak się udało, mamy już sto gemów i możemy sobie kupić tą naszą postać, ale na razie jej nie będziemy kupywać, tylko jeszcze po tej rundzie to teraz obejrzymy sobie jeszcze tą jedną reklamę i kupimy aż dwa skinki. Okej, lecimy, a ty, drogi widzu, bo dawno już <laughs> nie żebrałem, nie no, iks de żartuję. A ty, drogi widzu, jeżeli takie, jak jeżeli takie odcinki ci się podobają, to zostaw subika z dzwonkiem oraz łapeczkę w górę. Nie no, nie wygramy tego. Przewalone.
Przewalone jest. Ty, ja tutaj nie... Nie, ja nie wygram tego. To trzeba skoczyć. Nie, nie trzeba chyba. Czyli, ale będę musiał... Tylko... Tylko... No nie! Będę musiał skoczyć. Chyba. Nie no, już nie da rady, nie wygramy tego. Nie no, nie da... Co jest? No nieźle poszłem! Kur... Ja pierdolę. Dobra, słuchajcie, widzowie, załóżmy, że żeby nie było trudno, od razu zaraz odblokujemy z Stumble Passa nową rzecz. Żeby nie było trudno, dopiero jak uda nam się wygrać rundę, to kupię te, te dwa skinki, więc tyle, lecimy z kolejną rundką. Jaką nam mapkę dobierze? Błagam, oby była jakaś łatwa, bo na serio chcę wygrać i chcę... No nie, no nie, to to już nie wygramy. Okej, słuchajcie, widzowie, lecimy sobie z kolejną rundką. Mam nadzieję, że dobierze jakiś normalny tryb. Dobra, może być nawet. I jak no, go się uda wygrać, no to lecimy z kupnem tych dwóch skinków. Panowie, proszę na mnie zaczekać. Ja tutaj niestety nie mogę biec. Znaczy, nie mogę skakać. Ja pier... Ta gierka mi dzisiaj chyba nie sprzyja. No nie, zajmie mi to chyba wieki. Dobra. Czyli macie oficjalnie ten. Tutaj będzie najbezpieczniej iść. Czyli no, ja obecnie, mój komentarz jest taki, tak jakby, nie, tutaj też tego nie zrobię. Nie zrobię tego. No i chuj, nie zrobię tego. Dobra, słuchajcie, już to nie ma sensu, bo i tak no mega to jest trudno. I pomyślałem, że jednak sobie te skinki kupimy wcześniej, więc zaczynamy, odbieramy pierwszego skinka. Jest! Chciałem go dostać. Właśnie, chciałem mieć tego skinka i to bardzo. I nareszcie go odblokowaliśmy. Teraz lecimy z kupnem tego skinka. I jaki, jaki to będzie skin? Dobra. Mamy tego skinka. Bardzo fajnie, cieszę się nawet. Dwa skinki odblokowane. No i git, to, yy, to już byłby koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić. No i siema.